Interesujące, bardzo interesujące.
Hej, Sammy, co robisz?
Pamiętasz super skurczający spray, nad którym pracowałem? Cóż, udało mi się, sama zobacz. Przez przypadek zmniejszyłem kilka twoich lalek. I gdy mówię przypadkowo, mam na myśli celowo.
Dlaczego zawsze psujesz akurat moje rzeczy?
Cóż, odkąd Roger założył nowy system zabezpieczeń na drzwiach swojej sypialni, mam problem, żeby się tam dostać. Tak czy owak, nieważne, lalki są bardzo małe i nie mają gdzie mieszkać.
Rzeczywiście, potrzebujemy małego domku dla lalek i wiem, jak go zrobić.
Poczekajcie, przyjaciele, nigdzie nie odchodźcie, zaraz wracamy.
Sam, co robisz? Mieliśmy zbudować dom.
Mały domek z małymi rekwizytami.
<laughs> Nie musimy tego robić. Użyjemy zwykłych rekwizytów.
O, to znacznie ułatwi sprawę.
Jakiego rodzaju dom powinniśmy wybudować? Jest tak wiele opcji.
Budowniczy sam melduje się do pracy. I przygotowałem kilka projektów.
Wow, Sam, ambitnie. Basen? Okej, zaczynajmy. Wszystkie materiały są w tym pudełku. Zaczniemy od basenu. To na pewno wywoła wielkie plum.
Naprawdę? To ja tu jestem żartownisiem.
O, byłam dumna z tego żartu. <laughs>
Potrzebujemy kogoś, kto przetestuje basen. Mój przyjaciel Kwakers chętnie to zrobi.
Jak tam woda?
Podoba mu się. Będę leżeć przy basenie, pracując nad opalenizną. <laughs>
Nie rozsiadaj się Sammy, będę potrzebować twojej pomocy. Brakuje tu światła. Lalki muszą widzieć, co robią.
Powiedziałaś światła? Potrzebujemy czegoś epickiego! Prawdziwego dzieła sztuki. I mam dokładnie coś takiego.
Wow, wygląda na to, że Sam zaplanował coś wyjątkowego.
Jak myślisz, Sue? Nieźle, co?
Dobry pomysł, ale jest chyba trochę za duża. Pamiętajmy, że wszystko musi być małe.
Małe, tak? Zaraz. Wiem, to się nada?
Super, są idealne. Możemy użyć tego spinacza biurowego do zrobienia żyrandola.
Powinien być bardzo elegancki.
Możemy wykorzystać to! Znalazłem je, kiedy szukałem pirackiego skarbu.
Po raz ostatni, Sammy, to nie była skrzynia ze skarbami, tylko moja szkatułka na biżuterię.
<laughs> To była jednak epicka przygoda.
O wow, naprawdę wygląda świetnie. Teraz możemy skończyć resztę domu.
Lalki będą chciały mieć ładny widok, więc potrzebujemy wielu okien.
Ta ściana jest trochę nudna. Może ją ozdobimy?
Już nad tym pracuję, Sue. Dodam trochę magii sama.
A ja będę dalej pracować nad oknami.
Wow, podoba mi się! Jest taki szykowny, nowoczesny, taki, no wiesz, po prostu perfekcyjny.
Co dalej? A, wiem! Potrzebujemy schodów.
Pozostaw to mnie, zrobię najlepsze schody, jakie kiedykolwiek widziałaś. Każdy kawałek drewna powinien mieć ten sam rozmiar. Mierz dwa razy, tnij raz. Zawsze to powtarzam. <laughs> Ups, wygląda na to, że muszę zacząć od początku. Mam nadzieję, że masz dobrą książkę, Sue. To może trochę potrwać.
W porządku, Sammy. Mamy już tutaj schody.
Uff, co za ulga, bo to nie poszło zgodnie z planem.
Myślę, że jesteśmy gotowi, aby złożyć to wszystko.
Zaczyna nabierać kształtów, ale potrzebujemy mebli.
O, masz rację. Udekorujmy ten pokój, zanim pójdziemy dalej.
Zrobię kanapę, Sue. Oglądałem tutoriale. Ten kolor jest bardzo modny w tym sezonie. Będzie bardzo wygodna, zaufaj mi.
Nie mogę się doczekać, żeby ją zobaczyć.
No, skończyłem. Jestem z niej dumny.
Wygląda wspaniale. A to jest idealne miejsce dla niej.
Pomyślałem, że moglibyśmy użyć tego do dekoracji, doda przytulności. Każdy basen potrzebuje koła ratunkowego.
Salon i basen są gotowe. Teraz możemy pracować nad kuchnią. Zaczniemy od zrobienia mebli kuchennych.
Wow, niektóre z tych przepisów są niesamowite! Sue, potrzebujemy lodówki, żeby przechowywać wszystkie te pyszne potrawy. Serio, naprawdę jej potrzebujemy.
To dobry pomysł. Wiadomo, wielkie umysły myślą podobnie.
O, potrzebujemy też zdjęć, żeby powiesić je na lodówce. Uśmiech!
Są wspaniałe. Teraz je tutaj przyczepię.
Nie ma kuchni bez kuchenki. Zajmę się tym.
Świetnie. Kiedy będziesz to robić, ja zajmę się stołem.
Kuchenka i zlew są gotowe. Poczekaj. Muszę to wypróbować. Zrobię coś pysznego dla lalek. Zamierzam ugotować coś specjalnego.
O, to brzmi pysznie! Nie mogę się doczekać. W międzyczasie te krzesła naprawdę będą pasować do stołu.
Nie mogłem znaleźć moich przyrządów kuchennych, więc zamiast nich użyję piły.
<laughs> Jestem pewna, że ci się uda. To będą pyszne, zdrowe przekąski dla lalek. Zdecydowanie potrzebujemy też roślin wokół domu. Matka natura będzie z tego taka dumna. Wow, wygląda na to, że jestem dobra w ogrodnictwie. <laughs>
Może powinienem zająć się ogrodnictwem zamiast gotowaniem? Nie poszło zgodnie z planem.
Och, sami liczą się intencje.
Po prostu zamówię jedzenie. To dużo bezpieczniejsze. Halo? Chcę jedzenia. Szybka dostawa.
Dobra robota i nawet nie musieliśmy wzywać straży pożarnej. Możemy zacząć składać kuchnię.
To niezły trening.
Wygląda dobrze. Laleczki będą musiały zaprosić nas na kolację.
A ten dywanik będzie centralnym elementem dekoracyjnym.
Nie możemy zapomnieć o stole i krzesłach do jadalni.
Wow, wykonaliśmy świetną robotę, ale wciąż musimy dodać kolejne piętro.
No to na co czekamy? Jesteś gotowy, aby pracować nad łazienką i sypialnią? Podłoga już jest.
Wracam za minutę. Muszę się tylko szybko wyszarować.
Ha, wygląda na to, że nieźle się relaksujesz.
Cała ta ciężka praca sprawia, że jestem śpiący. Może zrobimy łóżko?
Pewnie, ale pamiętaj, ono ma być dla lalek.
Wiem, w końcu jestem profesjonalistą.
Dlaczego mam złe przeczucia?
To będzie najwygodniejsze łóżko na świecie. Jak dotąd wszystko w porządku. Czasami sam siebie zaskakuję.
<laughs> Jesteś taki skromny, Sammy.
Zrobię też przytulny koc. Będzie jak ciepły, puszysty uścisk.
Naprawdę zaczyna to wyglądać jak dom, a tutaj lalki mogą się uczyć.
Mój koc jest gotowy, zobacz! Ojej, kto zgasił światło?
Wszystko w porządku, Sam? To nie brzmiało zbyt dobrze.
O, jestem straszliwym niebieskim duchem! Buu!
Wyglądasz niesamowicie.
Wiem, pójdę przestraszyć Rogera.
Och, Sam, nie rób tego!
To będzie takie zabawne. <laughs> Au! Ojej.
Mówiłam ci, to jest łóżko dla lalek, nie do straszenia ludzi. Czegoś tu brakuje, ale nie wiem czego.
A co z poduszkami, Sue? Lalkom będzie się lepiej spało.
To jest dokładnie to, czego potrzebujemy. Dzięki!
Okej, zostały nam ostatnie drobiazgi.
Myślę, że lalki będą zadowolone ze swojego domu. Ten świetlik pozwoli im oglądać gwiazdy.
Wow, to jest takie magiczne! Ach.
Hurra! To naprawdę magiczne, Sami! Uff, co za dzień!
Sue, Sue, możemy mieć problem! Robiłem kolejny eksperyment i odkryłem spray powiększający! Lalki są teraz ogromne, naprawdę wielkie!
Co? Sam? Co ty mówisz?
Musimy zbudować dla nich ogromny dom!
Och, lepiej zabierzmy się do pracy. Do widzenia, przyjaciele!
Do zobaczenia następnym razem!